Witam Państwa bardzo serdecznie, bo nie przez nocy, bo niestety tą noc e, musiałem spędzić na kanapie przez e, siostrę e, naszego kochanego Hubercika. E, ja mam nadzieję, że jesteś zadowolony ze swojej siostry, bo widać, że jest zadowolony. Widać, że zadowolony. Się, się jest zadowolony. Cieszę tak. się, że uprzykrzyłeś się, że tak, cieszę, znaczy że noc, przepraszam, ja miałem całą noc, wpisano w ogóle, się nie wyspałem. Nie, noc, to nieprawda, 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 to nie jest. Rozumiesz? Tak, mało e... przyjedzie i zniknie. Tak, dokładnie, przyjeżdża matka Huberta, zabieramy ją e, po prostu i wynosi się stąd. Wy... I wraca do Szczecina. Do wsi. Rozumiesz? E, dobrze, obiecuję, że wszystko będzie dobrze, że jej tutaj już nie będzie. E, no poczuła się, no przepraszam cię kamarzysta ja za to. Dobrze, w każdym razie, jeżeli ty jesteś na kanale, to taki sam przykonycie, ki widzisz na twarzy Huberta zasłonił mu w końcu te dziary, e, bo wygląda w nich... E, Mam jeszcze naklejki. Gdyby nie te naklejki, to jeszcze lepiej. Zostaw tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. No i cóż, no nie pozostaje mi nic innego, jak wypieprzyć tą krowę z mojego pokoju, bo... Nie wdzięcznica. Ale tak samo się... No dobra, nie tak samo, ona się zachowuje jeszcze gorzej niż Także nas Zaprasz... nas. Także zapraszamy państwa do oglądania. Dobra, wypędzaj swoją siostrę z pokoju, bo ja mam jej dosyć. Wyłasz! Szybko! Co człowieku? Nie Rana, już zaczynasz od samego rana. Nie powinno cię tam w ogóle być. Dlaczego ona nie chce cię puścić ze swojego pokoju? No, na fiesiu, pierwsza, się pierwsza i zamknęła się środka w moim pokoju. No, to już jest w ogóle dla mnie dziwne. Ja mam się uspokoić? Ale to nie jest twój pokój ty to powinna się cieszyć, że w gościć cię tutaj w ogóle ktoś puścił. Ja rozumiem się tam być w łazience, ale w czyimś pokoju? No, bez przesady, No, byłaś tą. Może wdzięczności troszkę? No, ona ma głupka wdzięczność. Niech sobie co tylko nabija na I co, i cały dzień tam będziesz? Koncu. A co się tym Żebyśmy my godzinę czekali, zanim ty pokój otworzysz? Nie, rozwaliłaś mi tu nic? nie, moje garderoby? nie, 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 Panuj się! Co ja nie jestem. Dobra, jesteś chorem. No! Nie, nie, Twoja nie matka! Nie ty, wszystkie dziecię się, dzieje, o, wszystko się, się do twojej matki, przy się dowie, masz strony. No. Masz naprawdę takie problemy, dobra. że tego nawet nie da nawet określać. Dobra, dobra weź się uspokój, Ale z nią się nie dogadasz i nic bo, nie powiesz, dobra. ma problemy, wieczne. O ty, nigdy nie widzisz problemu. Dla dobra, jedziemy do, do jej matki, nie, nie masz w ogóle No nie, nie ma. Jak ona nic nie rozumie? Na co my tu w ogóle czekaliśmy? Powinniśmy od razu do matki jechać jej. Może by ją wywalić stąd. Ale co z tego, jak ona by się w pokoju zamknęła? Dobrze, teraz klucz możemy wziąć, ona no się tak, nie zamknie no, przy, chociaż. No, pokłócić. po klucz. I tak by wysłał z głodu duma. Szarpie, no tak, dokładnie. Nie nie szarpie, nie wejdziesz, nie wejdziesz wejdzie już tu nigdy. Wywalamy ją. Masz klucz czy nie masz? Mam, klucz. mam klucz. Nie, mam w kieszeni, nie zamykamy tego tylko już. No, ale Ja już chubę, ci powiedziałem. że... No, no. no, proszę cię, no! Nie jest do tej wiedzy, przecież on wszystkiego Teraz się nie podlizuj. I A jak ty w ogóle bo... się wyrażasz? Zachowujesz się w stosunku. A to jest Ej. twoja matka. No chodzi mnie. Taki to... Kto by chciał taką matkę? To mnie źle. Dobra. Do niego poło... źle. Na własną matkę tak gadasz? To takie rzeczy mówić, kiedy żeby... wychodzimy stąd. Jak najszybciej. Oni się na się... Ale ty się pogromisz. Ale Ty przynosz własną matkę teraz. Czemu Ty własną matkę wyrażasz? To bo wszystkiego nie zabrania. Ale... masz piętnaście lat. I co? Idziemy, idziemy. To, to, nie, to, nie, to, nie, to, nie, to nie ma sensu w ogóle. Ta rozmowa nie ma sensu. Do mnie źle, do niego źle, do wszystkich źle. Jak ty się w ogóle... To, wow, odzywasz! Wiecie? Jesteś najgorszym bratem! I co jeszcze, no? Że co? No, wiesz, Trzymasz problem, ja wiesz, czy masz problem? Masz... Wiem jak, masz Wiesz, jakie mam marzenie? Żebyś nigdy się nie urodził! To jest przesada. On ci chciał pomóc, a specjalnie Dobra, po ciebie do Warszawy szadę. jechał! Najgorszy brat! Dobra, szadę. Nie, nie, słuchajcie, nie mogę. Wsiadaj, nie, nie, nie słuchajcie tego. Ona tak gada, bo ona tylko tak gada. Ona gada, by gadać. Nie? Tak, specjalnie żebyś nie pojechał, nie zadzwonił. Ona tak, tak. teraz coś próbuję wskórać. Przesada, naprawdę. Hubert, wszystko spoko Za 5 minut będziemy, tylko ja nie wiem, czy zdajesz sobie z czegoś sprawę. Zatrzymam się. Aż. wiesz co masz na twarzy? Twoja matka o tym wie? Nie wiem. No nie powiedziała mi o tym. Nie widziała tego. Nawet filmu na ten moment nie ma na YouTubie, że mam. Na twarzy. Ty na pewno chcesz tam jechać? Na pewno? To zastanów. Na pewno chcę jechać. I tak za trzy godziny wlatuje film? Masz siedem nowych tatuaży na twarz. Za 3 godziny i tak się by dowiedział. Musisz się zachować jeszcze mężczyzna i przyjąć ten No klasy. Oczywiście. Wiem. Ale może na początku po prostu. Może na początku. I tak już. Bez... I tak już, i tak już ma nerwy naszarpane, no bo siostra, tak? Nie chcę jej jeszcze bardziej denerwować. Przecież jak ona mnie zobaczy, to mnie zabije. Zamorduje mnie na twarz. A całą twarz wydziera, no. Całą wydziera, na twarz. Jeszcze mam naklejki, nalepki na twarz i to wygląda inaczej niż wygląda w rzeczywistości właśnie trochę rozpłynęły przez wodę I jak ona mnie zobaczy to mnie zabije powie że jak skryminał nie chcę jej tak nie chcę jej tak denerwować no ja bym się bał na twoim miejscu ja bym się bał trudno jedziemy tam zrobimy to co mamy zrobić na razie będę się ukrywał może na początku nie zauważy dopiero później w domu jak dojedziemy wrócimy na spokojnie i pokażę i dopiero wtedy będzie będę miał Przewalone. będzie dym. będzie dym będzie ostry dym nie chcę jeszcze bardziej denerwować. Dość, że problemy z siostrą też. jeszcze. No jak to weź załóż ten, to uczucie, twarz to oszaleje, nie? Cały się za tak żeby się nie podobili. Tylko nie wiem, tutaj Czyli... tylko oczy może. i tak będzie tak widzieć. No tak jakby, tak będę to, Tak, no na pewno się nie skarbnie, że coś jest nie tak. A nie no to powiedz, że powiem, że dredy. mam mokre dredy i że mi przeszkadzają i nie chcę się przeziębić. Tyle to na pewno łyknie i powie, żebym jeszcze bardziej się zakrył, jeszcze by mi dała swój szalik. Reczasz, to ci wiele nie pomoże, o, nie? Dobra, nie kujem sprawa. Dzień dobry! No, cześć, cześć, okay. dobrze, Wlezy, tak się... mokre tory, że cześć. tak się, ale no nie Dobra, dziękuję Dobra, dzięki Ci, że żeś się jakoś no. to załatwił, że ona w ogóle gdzieś dotarła, gdzieś spała, o, czy coś takiego w ogóle. Słuchajcie, no nie wiem, przyjechałem i nie wiem jakiejś zaduch, jestem, ja nie wiem o co chodzi, co nie? Dobra, chodź, ale do, do, do samochodu. bo powiedzcie mi, czy wszystko z nią w porządku dobrze. No, no ja nie jest, wiem, czy. z muszę jest, jest. Ja? No muszę, no a po co tu przyjechał? Wzięłam dzieciaka z domu, tak? Ja co mam i jak najszybciej! Dawali no, tak? do spokoju, nawet nie miał gdzie spać, musiał spać na kanapie. Dobra, tak czemu to tak jesteś taki w ogóle taki, tu dobra, to zaraz o tym pogadamy, dobra, to jest jakiś dziwny Dobra, do Chodźcie chodźmy, coś, dobra. ja muszę ją to sprowadzić do domu, ona musi wrócić do domu, w ogóle dobrze, że ona w ogóle jest, że jest w do z chodźmy, gra. Chodźmy. No dobra, nie jest, bezpieczny, jest, jest. Bezpieczny. No, najważniejsze, że jest. No chodźcie, bo ja się martwię, tak? Ja nie wiem gdzie jest, ja jestem w ogóle, co to za miejscowość w ogóle. Trzeba pierwszy lepszy pociąg? Ja myślę, że ich mama to będzie potrafiła z nią rozmawiać. Nie, to sobie Nie mogę. A ty, co młody, cieszysz się, że Huberta zobaczyłeś? No tak, ale trochę mi szkoda mamy, bo co chwila płaczy przez nich, no i tak trochę. No mi też jest bardzo szkoda. Ale co przez Huberta też? A myślisz, że nie, kurczę na no, siódme piętro z balkonu się spina? Co co ty robisz? Dobra, nieważne. Jedźmy po prostu do domu. Mamo, wracamy tam i masz się wyjaśnić i zabierasz się, nie chcę jej widzieć. A po co tu przyjechałam? Nie, nie wiem gdzie ja w ogóle jestem. Ja ci pokażę ja, później filmy. Ja, ja przyjadę na miejsce, będę wiedziała, jak mam z nią rozmawiać. Ja, ja nie wiem, kiedy ona znikła z tego domu, w którym momencie ona w ogóle wyszła. A w ogóle jakim prawem? A w ogóle do, gdzie? Dobra. Z kim, dlaczego? Koniec. W ogóle co ona robi? Co ona przyjechała się? Zabawić, co ona mieszkać tam, czy co? Co źle tam ci nie było? Nie Ja ci pokażę filmy. I o wszystkim się dowiesz. Ja ci zaraz no, pokażę ja filmy na kamerze. Zobaczymy, co ona odwala. Zobaczymy co na to powiesz. Dobra, I zaraz wszystko będziemy wiedzieć. Chcę ją widzieć całą dobrą i żywą, ale sobie z nią porozmawiam. No co pani sądzi o tej filmie. Nie, tej? nie, ja muszę wyjść, ja muszę ochłonąć. Ja nie wiem co ona robi. Co, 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 papierosy, wódka, alkohol. Jak, gdzie ona stała w nocy w ogóle? Nie, ja muszę ochłonąć, ja muszę wyjść, bo mi, ja, ja nie wiem wody. Macie jakieś wody czy coś, bo ja Masz dostanę. wodę? Ja nie mogę oni mnie wykończą, co ja, oni mnie wykończą. Jak nie jedno, to drugie, jak nie jedno, to drugie. O. No, my się, my się Wszystko wcale ok? Pani, wcale Pani nie dziwi. Wszystko ja, na pewno nie, w porządku? Ale ona ma lat, 15, 15 I ona takie Wódka. Pa, co to ma być w ogóle? Nie wiem, po kim ona, po czym ona, Ja ich tak nie wychowałam. Nie wiem, co to ma być. Pokaż się, Hubert, na chwilę. No co? No nie wiem, bo masz mokre dredy, mówisz, czy nie mokre dredy, co to jest? Pokaż się tu. No mokre mam. No, tak. pokaż się na chwilę, pokaż mi, no. Co się z też, coś ukrywa, coś znowu odwalił, czy coś, czy ja już mogę iść spokojnie do domu. Dobrze, może pojedziemy. Może, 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 może pojedziemy ja na spokojnie. Się do domu. spokojnie czuję mi jakaś, źle. Mi nie jest niedobrze rozmawiać. Jakaś ziółka w ogóle, tak, może, okay. czy coś, w ogóle nie? Ja muszę się uspokoić. No, pokaż, co, co znowu? Porozmawiamy jakieś jak no, słowo, do to też. No dobra, to chodźcie, bo ja muszę tu chyba usiąść na chwilę, nie wiem, zrobicie mi jakieś herbaty albo coś na spokojenie. Ja nie wiem, co to w ogóle, ja nie chcę już więcej patrzeć na. A ci nie? Ja nie wiem, jakiś przeciwbulowy, tak mi się ja, przydał. Koniec jest, chodźcie, bo ja, ja już nie mogę. Mi serce klekoczyło. Cała tutaj? Tak, tutaj. No fajny, ładny dom, no, podoba mi się. No. nieźle. Na YouTubie nikt nie ma lepszego no. do, co to ogóle? Kto to jest? Kto to sprząta? No taki, sprzątecz. No. Co to jest Co to jest? O Boże, jest ja nie wiem, co tu się dzieje, bo, bo gościu strząta, nie mam zamiata, się brekta w ogóle, nie Ale on jest bardzo pozytywny. Okej, okay, fajne goście, fajny, fajne, fajny. Dobra, co to jest co to co tu jesteś, tak? W tak. fajny. Bardzo ładnie poli. Nie wiem, jak ty wytrzymujesz to z takimi ludźmi? Ty chodzi, sprząta, coś zamiata, się śmieje. Pogadasz z nim, lubisz go, fajnie jest. W porządku. W porządku. Dobra, ja chcę tu. Wejść tak, trzeba tolerować. To... Ty, ale w porządku, wszystko z nim jest na pewno? Właśnie, ja też się zastanawiam. Ty, wszystko w porządku? Nie. na pewno wszystko Dobra, chodź, zacznij zwracać uwagę. Śmiech to zdrowie, tak Śmiech to zdrowie. tutaj tak fajnie. gdzie jest w ogóle, w ogóle Hubert. No, nie no, wiem, do góry powiem. zobaczyć jego pokój, gdzie on mieszka, co bardzo chodź, co nieco, przede wszystkim najważniejsze trzeba porozmawiać z Mają. No to, ja to ja po to, to przyjechałam, żeby porozmawiać z Mają. Swoje, no to, gdzie ona jest, jak w swoim pokoju? Ona ma tu swój pokój? Tak. Nie, jak ma swój pokój? Nie, ona powie... no, ma swój pokój. Chodzi znaczy, o twój pokój. A nie, no, o jej... dalej tam siedzi? To jest Na górze? Yes? To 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 jest? Ona pokój, tak? Teraz? No chyba tak. No. Ale to nie ja twierdzisz, że to jest jej, tak? Ona, ona tak twierdzi. Najpierw tak, alkohol, mówisz do mnie, pani papierosy, robi takie sceny, i jeszcze ma swój pokój tutaj, tak? Jeszcze nie, ukradła nie. mi pokój. Może, może no, tak, u... ja ja tak A jakim ona tam w ogóle wyszła, co? Kluczem nie masz? No, a w ogóle czemu? Te, dekle nawet nie umiem opalować się nad pani córką. Pani córka jest taka silna, a to są, widzi pani? Wyklaski takie. Dobra, no idziemy ją do... wyjaśnić. A dobrze, już idę. A powiedz mi tak a propos tak, i tak przy okazji. Dlaczego ty tak, to jakaś nowa moda? Dlaczego ty masz zakrytą twarz? No rzecz, no tak, bo ja od kilku dni tak chodzę. A dlaczego? Nie wiem, aby A co ty tak masz na, tak na ręce? To jest, Ja tego nie widziałam. A właśnie miałem ci pokazać tatuaż. Muszę kolejny? Muszę Przecież już całe że nie będziesz już Dobra, no mam Podoba nadzieję. No fajnie, mam nadzieję, że to jest ostatni. Nie. Chyba nie. się pani taki... że... Chyba mam ostatni nadzieję, że to tylko na tym się skończyło. Dobra, idziemy do Marii. Tak, Ale jak ja zobaczysz swoją twarz, to to by. zrobiłeś, czego ja nie wiem. Nie, po prostu ja od kilku odcinków tak chodzę w takich opaskach, to jest taki mój nowy imidż nie mogę ich ściągać. Bo A, to chodźmy do Mani, chodźmy do Mani. Zaraz z tobą sprawę załatwię. Damanku, szefko, ojciec i wioli. Trzeba Maja e, Ja tak. powiem tak, zaraz to tobą załatwię sprawę, ja chcę najpierw zobaczyć, gdzie jest moja córka. A to, to tutaj, to tutaj to jest pochód, tak? Masz ponagrywać. Bardzo chętnie nawet, wolę być za kamerą teraz. Proszę, Nie da no, no, co tutaj do mnie. Sobie, sobie, sobie tutaj jeszcze. Ale zaczynij. Mogę zacząć za? Posłuchaj mnie teraz, posłuchaj mnie, no, co, co się zrobiła. Co żeś zrobiła? Co się zrobiła? nie dziewczyną. Jaka dziewczyna? Jak ty się do matki odzywasz? Jak ty się do matki odzywasz? Mogę się. Jak ty to zrobiła? Które ty wyszła? Jakim prawem? Gdzie i w ogóle? Co Ja widziałam filmiki, gdzieś widziałam, co ty się zrobiła. Jak alkohol, jaki papieros. Co to w ogóle ma być? Ty jesteś ty do i teraz ja się co ty jak on robisz? mi dobrze, dobrze że no, się tutaj jest, tak? tak? Masz się spać. Powiedz mi, gdzie ty byłaś wczoraj wieczorem? Jakie papierosy? A co Cię to interesuje? Jak mi... Jak teraz, jak... ja bez... nie mogę teraz, nie? No ale no, co ty spokój? To, to, to... Może zostawmy. w Jakim ty pokoju? Gdzie ty jesteś? Niech A, czemu to A czemu ty zajęłaś pokój kamerzysty? Gdzie A, masz widą? Gdzie masz swój dom? W Szczecinie chyba, tak? Że no, ale... ci tam było? Tak! Nie! No, no.